Dzień dobry, witam. Kolejne stoisko należy do pana Piotra Szlachtowicza.
To ja.
Witam, przyjechał pan do Białegostoku z Warszawy na targi książki zorganizowane przez pana Leszka Szymowskiego.
Z Warszawy. To już któryś, tak, oczywiście, któryś z kolei. Jestem
Któreś z kolei, ale w Białymstoku jesteście pierwszy raz.
i jako targi tak, ale ja jako osoba, która wystawia swoje książki nie pierwszy raz. Bardzo lubię Białystok, bardzo lubię tu przyjeżdżać, mam tu przyjaciół, a po drugie bardzo lubię po prostu taką, jak to się mówi teraz ładnie po angielsku, vibe. Lubię Białystok po prostu i lubię tu przyjeżdżać, fajni ludzie, lubię dyskusje. No i fajnie mi dzisiaj być tutaj, na tych targach.
Wcześniej gdzie, jakie targi były? Były zorganizowane tu w Białymstoku?
Nie, w Białymstoku nie, ale jeździmy od jakiegoś czasu po całej Polsce, w różnych miastach.
A nie, to co pan był tutaj.
Zaczęliśmy od... A nie, to były moje autorskie spotkania z moimi książkami, gdy je wydawałem i robiłem spotkania autorskie. Spotkanie a propos na przykład marszu, który też kiedyś tutaj współorganizowałem.
I dzisiaj mamy tutaj którąś z pana książek.
No tak, mamy dwie dzisiaj.
To są jakieś nowości?
Nie, to są stare rzeczy. Nad nowościami pracuję, nie chcę za bardzo zdradzać teraz, co to będzie, ale będzie mocno. Mocniej niż w tych pierwszych dwóch albo i trzech nawet książkach. Pracuję nad tematami, które dotyczą nas wszystkich, z którymi borykamy się, proszę Państwa, no, z tym wrogim przejęciem Polski przez Ukrainę, o tak to powiem delikatnie, nie ukrainizacją Polski, tylko wrogim przejęciem Polski przez Ukrainę, bo tak to wychodzi ze wszystkiego, co zebrałem i co opisuję. A kto nie wierzy, no cóż ja powiem.
Mocne słowa, mocne słowa.
No tak, no tak to trzeba robić, no tak trzeba to widzieć. Sprawa jest rozwojowa, sprawa jest ciekawa, no ale tak, proszę Państwa, to wygląda, przynajmniej z mojego punktu widzenia, no bo jeśli państwo, które prowadzi wojnę, które zostało zaatakowane przez Federację Rosyjską, zacznijmy od tego, że wykupuje bardzo znaczące spółki polskie, to po pierwsze, obywatele tego państwa zapowiadają, że będą tworzyć partie polityczne. Organizacje reprezentujące mniejszość ukraińską w Polsce zapowiadają, że jak najbardziej czeka nas no, taki czas, w którym to ta mniejszość może stać się może nie tyle większością, no ale taką grupą społeczną, która będzie odgrywać bardzo ważną rolę i społeczną, a przede wszystkim polityczną, proszę Państwa. No i gdzie tak naprawdę to już nie jest jakaś teoria spiskowa, bo gdy spojrzymy na lewo i prawo, Polacy są trzeciej kategorii obywatelem we własnym kraju. Dzisiaj bardziej opłaca się mieć paszport ukraiński mieszkając w Polsce, no bo mamy ulgi podatkowe, tak wtedy, bo mamy dostęp szybszy do służby zdrowia, Do przedszkola dla dzieci. Tam mamy wiele rzeczy, które po prostu są dla mieszkańców Ukrainy, a nie dla Polaków. Zresztą teraz się dzieje tak, że powodzianie, którzy, jak dobrze wiecie Państwo, strasznie ucierpieli na powodzi i tak naprawdę zostali sami sobie, bez pomocy. Oczywiście sprzątnięto miejsce, te, które najbardziej zostały zalane, ale jeśli chodzi o remont, no to z tym jest gorzej. Byłem na miejscu dwa razy, wiem, o czym mówię, wiem, z jakimi problemami borykają się powodzianie. A co dostają powodzianie, którzy zostali dotknięci na Ukrainie? Wikt i opierunek za darmo. A ci, którzy Polacy, którzy dotknęła i którzy potracili domostwa, na przykład w Lądku Zdroju, no to nie mają takiego wsparcia. Zresztą można tak mógł opowiadać tutaj godzinami o różnych anomaliach rzeczywistości polskiej w stosunku do obywateli Rzeczpospolitej Polskiej. No ale cóż, wiem, co mówię i dlatego używam tak dosadnych słów.
Przejmowanie firm polskich przez oligarchów.
Przejmowanie firm Ursus, tak.
A jak skomentować przejęcie poczty? Bo powoli, powoli zastępuje ją nowa poczta.
Nie, no poczta jest przejmowana, jest przygotowana do tego, że proszę Państwa, zostało tych polskich firm już niewiele. Jesteśmy w fazie, która jest, ja nazywam, domknięciem całego planu, to znaczy przejęcia wszystkiego, co polskie, na co Polacy mieli wpływ. Więc zaczęło to i to nie jest tak, że teraz to się zaczęło, po prostu to już się zaczęło wcześniej. PiS udawał dobrą, dobrą minę do złej gry robił, oczywiście przygotowywał to wszystko, a teraz się dopełnia. To przestańmy żyć złudzeniami. Polacy są niewolnikami we własnym kraju. Nie widać może, nie czuć tego namacalnie, ale za chwileczkę stanie się to, co się staje, co się dzieje chociażby w Wielkiej Brytanii, co się dzieje w Szwecji, gdzie w Szwecji ostatnio miałem taką przyjemność rozmawiać z dwoma aktywistami, którzy przeciwdziałają masowej migracji w Szwecji. I oni mówią dokładnie, że w 2035 roku Szwedzi będą mniejszością we własnym kraju. Ja nie mówię, że to w Polsce czeka, ale poczekajmy. 49 ośrodków imigracyjnych budowanych już za chwileczkę, już za momencik w waszym domu, proszę Państwa. Chcieliście, macie. Wybór jest taki. Głosujecie na te same osoby, te same partie, te same rzeczy, które nie są rozliczane, te kłamstwa, które sprzedawane są Polakom.
I ta ciągła antypolska polityka rządu.
I to ciągła polityka, zamiast głosować na ludzi, aby byli takowi, albo ich wspierać. No ale no, zaraz poczujemy, co to oznacza. Ja mieszkałem za granicą 15 lat, wiem dokładnie, czym to się je. Widziałem te getta, widziałem te wszystkie rzeczy, których rdzenni mieszkańcy Polski będą bali się wejść. To automatycznie będzie tworzone getta. I dla tych, którzy mówią, a nie, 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 to jest problem wielkich miast, Poznań, Warszawy, Gdańska, Gdyni, Białegostoku. Nie, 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 nie. Ci ludzie będą zrzucani również do mniejszych miejscowości. To będą tragedie Tych małych ojczyzn to będą turbulencje naprawdę ogromnej wysokości, społeczne, jakiekolwiek. To będą gwałty, to będą napady, to będą sytuacje, które zachodnia Europa doświadcza na co dzień, ale nie od dziś, bo od kilku dekad już to się dzieje, a tak naprawdę od gdzieś 10 lat jest to wzmożenie tej kwestii. Więc już za chwileczkę.
No i niestety media milczą o tym, ludzie nie są świadomi, co tam się dzieje.
No ludzie media milczą, no okej, no ale to nie jest też tak, że te media niezależne, chociażby dla którego nagrywamy teraz, nie o tym nie mówi. No mówi o tym i o tym i to się dzieje, więc jeśli ludzie, w Polsce ludzie po prostu nie chcą stawić czoła temu, co się dzieje, nie chcą stawić czoła prawdzie, nie chcą zobaczyć, co się dzieje. No jeśli ja mówię, że Polak jest obywatelem trzeciej kategorii, że Ukrainiec ma lepsze prawo do lekarza, że jego dzieci idą w pierwszej kolejności do polskiego przedszkola, do polskiej szkoły, etc., etc., to nie jest wymyślone przeze mnie, to jest sprawdzone. Nie jest to problem zauważyć, nie jest to problem jak gdyby przeżyć, bo jeśli ktoś ma rodzinę, ktoś ma dzieci, no to przez takie problemy przechodził. Zresztą widzieliśmy to na początku tak zwanej wojny. No ta wojna jest, ludzie w niej giną, ale ona jest taka dziwna, no bo nie wiem, czy państwo słyszeli, że biznesmeni ukraińscy pod Lwowem budują kurort narciarski. Ja chciałbym taki, jeśli pan redaktor pozwoli, to mam taką zagwozdkę albo taki, wymyśliłem taki konkurs. Znajdźcie jakieś państwo w ostatnich 100 lat działań wojennych w Europie, które prowadzi działania wojenne, a w tym samym momencie inwestuje w kurort narciarski.
No nie, nie znam takiego państwa.
No właśnie, które inwestuje w coś.
Znaczy to wygląda w tej chwili tak, jakbyśmy my byli w stanie wojny, bo nas się wykupuje. Na przykład właśnie te tereny, szczególnie popowodziowe, one wyglądają dosłownie jak po wojnie i nic się z tym nie robi. Ludziom się tam w ogóle nie pomaga w żaden sposób, a jednocześnie strumień pieniędzy i różnych darów płynie do Ukrainy.
Żaden. Oczywiście darów, pieniędzy, prądu, paliwa, węgla, etc., etc., który to potem jest kupowany. Wysyłamy energię na Ukrainę, a potem gdy nam brakuje, my odkupujemy. To proszę Państwa, no to jest takich absurdów, majstersztyk absurdu.
Majstersztyk. <laughs>
Znaczy, jak się ogląda na przykład serial o kartelach narkotykowych, Narcos, tam na samym początku pierwszego sezonu jest taka fajna rzecz. Co to jest realizm magiczny? Realizm magiczny jest to rzecz, która zrodziła się w Kolumbii Czyli coś, co nie wyobraziłbyś sobie, że może dziać się w rzeczywistości, na jawie, a jednak się dzieje. Coś, co wydarzyło się może w złym śnie albo w jakiejś chorej, paranoicznej rzeczywistości, nie może się wydarzyć w normalnej rzeczywistości, a jednak dzieje się na twoich oczach. To jest realizm magiczny. Proszę Państwa, ten realizm magiczny z pełną świadomością tych słów, które teraz wypowiadam, dzieje się na naszych oczach, jeśli chodzi o wojnę na Ukrainie. Mamy do czynienia w Polsce z realizmem magicznym. Coś, czego nigdy nie mogło się wydarzyć, dzieje się na naszych oczach i to jest realizm magiczny, to jest po prostu tak popaprana rzeczywistość, która z polską racją stanu, dobrem polskiego obywatela, dobrem narodu polskiego absolutnie nie ma nic wspólnego.
Miejmy nadzieję, że Polacy się z tego otrząsną i zaczną to w jakiś sposób oprotestowywać, a rząd wyprostuje tą linię i te strumienie pieniędzy przeleje jednak na nas, na Polaków z powrotem.
Nic takiego się nie wydarzy, rząd nie zrobi tego, nawet jeśli Polacy wyjdą na ulicę, a nie wyjdą, bo to jest bardzo chytrze przeprowadzane. Wódeczka jest na stole, kiełbaska jeszcze jest, w weekend jakaś rozryweczka jest, piwko też się jeszcze leje, pomimo podwyżek.
Sitcomy w telewizji.
Tak, sitcomy w telewizji, mamy Netflixy i inne wynalazki, więc się na razie nie będzie działo. Gotowanie żaby trwa. Gdy żaba poczuje, że jest już ugotowana i że nic nie można zrobić, będzie za późno. Najpierw moim zdaniem musi się wszystko rozpaść. Polacy, może chciałem powiedzieć, utracą swoje państwo, ale już dawno moim zdaniem utracili. Nie ma suwerenności, nie ma niepodległości, więc nie było co za bardzo świętować 11 listopada. O, twoją rodzinę, dobrze. Dobrze, no tyle powiem, że nie było co za bardzo świętować, więc to taka rzeczywistość. Wymordowani Polacy na Wołyniu za to, że byli Polakami, niedobro jest o nich mówić, a w tym samym czasie wykopuje się SS-manów i żołnierzy Wehrmachtu. Bardzo proszę, za pieniądze niemieckie stawia im się ładne pomniki, stawia się nagrobki. Nie ma żadnego problemu, no ale jeśli chodzi o Polaków, jest. A dlaczego jest? Bo ja wam powiem Państwu dlaczego, jeśli pan redaktor pozwoli, ponieważ gdyby zaczęto odkopywać te zwłoki, te resztki Polaków pomordowanych na Wołyniu, szeroko rozumianym Wołyniu, czy też na kresach południowo-wschodnich, to skala tego ludobójstwa ukraińskiego byłaby tak ogromna, że mało ludzi by to uwierzyło.
Tak, tam ilość ofiar była zaniżana wielokrotnie tam.
Ta skala tego ludobójstwa, które zostało dokonane, a w tym samym momencie nasi przyjaciele z Ukrainy dla ludobójców na Wołyniu stawiają pomniki we Lwowie, w innych miastach zachodniej Ukrainie.
No niestety, w jakiejś dziwnej, dziwnej rzeczywistości jesteśmy.
Jest wszystko tak, jak jest. A jak jacyś Polacy protestują, to są oczywiście ruskimi onucami, to są chorzy z nienawiści. No, tak to jest, proszę Państwa.
Niestety, temat straszny dla nas i bardzo bolesny. To na chwilkę wróćmy jeszcze do książek. Ta najnowsza książka będzie miała jaki tytuł?
Proszę bardzo.
Cały czas się waham, bo pytanie jest, jak dopuściliśmy do ukrainizacji Polski, ale po zebraniu materiału, analizy pewnych rzeczy, na przykład braniu pod uwagę, co się dzieje w polskiej szkole, o pewnych innych rzeczach, o handlu, o tym, jak embargo, czy też wpuszczanie produktów żywnościowych do Polski zabija polskie rolnictwo. Proszę Państwa, chyba nazwę to Ukraina przejmuje Polskę. Albo wrogie przejęcie Polski przez Ukrainę. Mniej więcej w ten sposób. Jeszcze nie mam ustalonego do końca tytułu, ale taki będzie temat. No tak jest, proszę Państwa. Wiemy, co mówię, bo za krytykowanie Ukrainy znalazłem się na wytrawnej liście Myrotworec, czyli wrogów Ukrainy. Jeśli ja bym wjechał dzisiaj na Ukrainę, nie w Ukrainę, tylko na Ukrainę, proszę Państwa, zostałbym chyba aresztowany albo nawet już od razu usadzony w więzieniu za to, że powiedziałem kilka słów na temat tego, co się dzieje u naszego przyjaciela.
Tacy to są przyjaciele.
Tacy to są przyjaciele, proszę Państwa, no nie wiem, już jest i tak moim zdaniem za późno, ale mam nadzieję, że chociaż te słowa, do które wypowiadam, jakoś otrzeźwią kilka osób albo wbiją niepokój w serca.
Miejmy taką nadzieję. A gdzie szukać tej książki? I w przyszłym roku, tak?
Może jeszcze uda mi się wydać do końca tego roku, chociaż wątpię, bo chcę, żeby ona była wyczerpująca tych tematów ukrainizacji, przejmowania Ukrainy przez Polskę, Polski przez Ukrainę, przepraszam. Jest tak dużo, jest tego naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo, więc kochani, nie obiecuję, ale będzie na pewno przede wszystkim na stronach internetowych, w dobrych, niezależnych wydawnictwach, czy też sklepach internetowych, no i oglądanie mojego kanału, jeśli mogę poreklamować, panie redaktorze, PSTV, jak najbardziej przez ten kanał będzie można również kupić książkę i wesprzeć właśnie jej powstawanie, czy też po prostu moją działalność dziennikarską, bo o tu chodzi.
I gdzie? Gdzie szukać? Tak jest.
Prawda ponad wszystko, prawda przeciw światu, to moja życiowa dewiza.
Fajnie. To widzimy się prawdopodobnie w czerwcu, tak?
No, prawdopodobnie się będziemy widzieli, jak Bóg pozwoli, jak najbardziej.
Jak pozwoli. Jak Bóg pozwoli. Dziękuję ślicznie w takim wypadku.
Ja również dziękuję. Pozdrawiam wszystkich widzów.
Do widzenia.